Dzień dwudziesty czwarty z siedemdziesięciu pięciu wyzwania. Mamy jeden trening dziennie, unikamy cukru, alkoholu, stosujemy zdrową dietę, pijemy trzy litry wody i czytamy dziesięć stron książki. Ja najczęściej wybieram poradnikowe, rozwojowe. Wy możecie wybrać jakąkolwiek, jeżeli nie lubicie czytać, to każda książka będzie dobra. E, zrobiłam trening i przypomniałam sobie wiadomości na temat, y, niskiego indeksu glikemicznego, bo zbliża mi się, e, koniec cateringu Vikinga i będę musiała zacząć gotować znowu sama. E, I generalnie dla siebie zawsze starałam się tą dietę z niskim I G trzymać, ale wiadomo jak to jest, tak? W domu. Także teraz po tych dwóch tygodniach prawie, e, takiego jedzenia przygotowanego pode mnie, e, wiem, jakie błędy popełniałam, także teraz mam nadzieję, że będzie już, e, tylko, tylko lepiej. E, woda wypita, trening za mną, książka przeczytana, dzień dwudziesty czwarty zakończony.